Cześć, witam Was cieplutko w kolejnej recenzji na moim kanale. Moi drodzy, tym razem przede mną na moim biurku Willys MB SAS, czyli brytyjska wersja Willysa, który służył Special Air Service. Moi drodzy, jestem bardzo, bardzo zainteresowany tym zestawem, ponieważ naprawdę ciekawi mnie wygląd tego wszystkiego, tych dwóch figurek, jak i oczywiście samego pojazdu. Czy mogę o nim powiedzieć coś dobrego, czy może jednak powinienem o nim powiedzieć coś złego? Ja już widzę w tym zestawie spory potencjał, ale wszystkiego przekonamy się, gdy dorwę się do tego, co jest w środku. A teraz zaczynajmy. Czas odpakować tą bestię. Mam nadzieję, że tym razem pójdzie mi to lepiej niż ostatnio. Jedno sprawne, szybkie cięcie. Oczywiście przypomnę Wam, że wszystkie potrzebne linki znajdziecie w opisie, czyli link do mojego TikToka, Facebooka oraz Instagrama. Zapraszam Was tam serdecznie. Oj, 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 aż się posypało z biurka. Zobaczymy, co my tutaj mamy. Oczywiście kilka woreczków oraz dość cienka, malutka instrukcja. A więc cały zestaw tak w zasadzie jest już przede mną. Czas się zabrać za jego układanie, ale moi drodzy, muszę Wam powiedzieć, że jest tutaj naprawdę, naprawdę sporo zaskakujących elementów, które sprawiają, że ten zestaw jest bardzo, bardzo ciekawy do składania. Naturalnie rozpocznę od złożenia figurek, a później przejdę do klasycznego modelu. Zobaczymy, co na mnie czeka w środku i widzimy się dosłownie za sekundkę.
Samochód terenowy Willys MB SAS różni się od klasycznego pojazdu na wyposażeniu US Army. Maszyna ta nie posiada bowiem grilla, a przy zderzaku zamontowany jest skraplacz. Modyfikacja ta ułatwiała skuteczne działanie w trudnych warunkach pustynnych. Ponadto samochód wyładowany jest niezbędnymi przedmiotami do prowadzenia walk z dala od zaplecza logistycznego. Na pojeździe zamontowane są dodatkowo trzy karabiny maszynowe, dwa karabiny maszynowe Vickers K oraz jeden Browning M1919. Kamuflaż oczywiście pustynny, a klockowy model wydany został w skali 1 do 35. Posiada ponadto dwie figurki, oficera i żołnierza SAS i składamy go ze 180 klocków. Model wydany został na licencji Jeepa.
A więc jestem z powrotem, moi drodzy. Jak widzicie, model stoi już przede mną złożony, a rozpocznijmy recenzję jak zawsze od opisania wszystkich dodatków, które w tym modelu się znajdują. Przede wszystkim ta urocza, wysoka beczka według mnie wyszła naprawdę ślicznie. Jest to oczywiście jeden klocek, specjalny odlew. Można go jednak fajnie użyć, więc bardzo się cieszę, że tego typu elementy znajdują się w zestawach. Do tego, poza szkieletorem, który naprawdę wyszedł ślicznie i możemy go naprawdę ładnie wykorzystać w wielu formacjach, otrzymujemy również w dodatku pistolet maszynowy MP40 oraz ten taki charakterystyczny bagnet lub też nożyk, który na pudełku widzimy, że trzyma jeden z żołnierzy. Ponadto w modelu otrzymujemy aż dwa hełmy, jeden w kolorze Dunkelgelb,
a drugi beżowy. Jeden to jest oczywiście niemiecki Stahlhelm, natomiast drugi to brytyjski klasyczny hełm, który był bardzo powszechnie wykorzystywany podczas II wojny światowej. I spójrzcie, jak fajnie możemy przyczepić hełm do główki tego szkieletora, który jest według mnie naprawdę, naprawdę uroczy. Można go wykorzystać przy bardzo wielu okazjach. Warto wspomnieć, że szkieletorowi rączki ruszają się delikatnie inaczej niż normalnym figurkom. Tutaj ręką możemy ruszać góra-dół, a nie przód, tył, jak to ma miejsce w przypadku normalnych figurek. Warto to wypunktować, a ja już wiem, że ten szkielet zostanie bardzo ciekawie wykorzystany na jednej z moich przyszłych makiet. Teraz przejdźmy do tej malutkiej wysepki, na której otrzymujemy jeden mały, skromny krzaczek, niebieską buteleczkę oraz taką fajną palmę, która była dostępna już w kilku zestawach, także nie jest to nic nowego, na temat czego warto się jakoś specjalnie rozwodzić. Pewnie większość z Was ma już ten element w swojej kolekcji. Oczywiście fajnie, że otrzymujemy to w tym zestawie, ponieważ jest to oczywiście zestaw dedykowany Afryce. Teraz natomiast przejdźmy już do figurek, które mamy w tym zestawie. Mamy tutaj jednego oficera oraz jednego żołnierza SAS. Jak widzicie, na czapeczce tej figurki dostajemy specjalny nadruk z logiem tej formacji. Jest to naprawdę super dodatek. Mundur pustynny wykonany został bardzo, bardzo ładnie. Niestety z nadrukami tylko z przodu na korpusie. Bardzo nad tym ubolewam, ale jednak nadruk jest całkiem, całkiem dokładny, więc nie ma co narzekać. Niestety muszę powiedzieć kilka gorzkich słów na temat twarzy tej figurki, ponieważ ja po prostu nie jestem w stanie tego w COBI zrozumieć. Jest to oczywiście moja subiektywna opinia, dlatego jeżeli się z nią nie zgadzacie, to sekcja komentarzy jest otwarta dla Was. Jednak ja uważam, że główki zaczynają wyglądać coraz gorzej i mam wrażenie, że cofamy się do roku 2019, kiedy takie figurki były standardem. Nie jestem w stanie zrozumieć fenomenu tej brody, skoro ona tak magicznie się kończy, a po bokach i z tyłu nie dostrzegamy żadnych włosów. Cały ten wyraz twarzy no po prostu mi się nie podoba. Jestem o wiele większym fanem tych starych figurek z starymi wyrazami twarzy. Powtarzam to praktycznie w każdym filmie, ale niestety dalej nad tym ubolewam, bo niektóre z tych nowych twarzy wychodzą naprawdę ładnie i urokliwie, jednakże w tym wypadku, no według mnie coś tu nie wyszło. Przechodząc natomiast do drugiej figurki, która w dłoni dzierży Thompsona, no to jest wykonana zdecydowanie bardziej podstawowo. Tutaj otrzymujemy tors, który nie jest umięśniony, jest to zwykły ten taki chudziutki torsik oraz krótkie nóżki w odróżnieniu od pierwszej figurki, która miała te klasyczne buciki wojskowe. Przez to ta figurka wygląda, jakby była troszeczkę za niska. Nie jestem zbyt dużym fanem tych krótkich nóżek. Natomiast otrzymujemy tutaj bardzo bujną czuprynę oraz tą charakterystyczną brodę. Akurat ten element bardzo mi się w COBI podoba, bo naprawdę fajnie można go czasami wykorzystać. Całą twarz w zasadzie zasłaniają włosy oraz broda, przez co dostrzegamy tylko okularki, które jak najbardziej w Afryce na pustyni są tutaj wskazane. Teraz przejdźmy finalnie do samego Jeepa Willysa. Jak widzicie, model wykonany został poprawnie historycznie, ponieważ otrzymujemy tutaj masę, masę sprzętu. Przede wszystkim jak najwięcej benzyny tylko się da, zamontowanej m.in. na masce oraz po bokach samochodu. Na samym pojeździe zamontowane aż 3 karabiny maszynowe, a z tyłu dwie dodatkowe opony. A tak naprawdę to koła w sumie wypada powiedzieć. Z przodu ten charakterystyczny grill, jakie posiadały tego typu Willysy. No naprawdę super szczegół, super dodatek, bardzo mi się podoba. Niestety jest tutaj mały minus, ponieważ ten klocek jest dość ciężki do zamontowania w odpowiedni sposób i najpewniej będzie się on Wam przez cały czas delikatnie ruszał. Sam Jeep swoją strukturą nie różni się w żaden sposób od tego amerykańskiego w skali 1:35. Model został wykonany naprawdę ładnie i według mnie jest to maksimum umiejętności, które jesteśmy w stanie wycisnąć z tak małej skali, ponieważ przypomnę, że model ten jest mniejszy od mojej dłoni. A to, jak realistycznie wygląda on w połączeniu z figurkami, no jest po prostu fenomenem i samo w sobie autko naprawdę mi się podoba. A teraz przejdźmy do przykrego tematu, jakim jest cena tego zestawu, ponieważ niestety musimy za niego zapłacić aż 100 zł bez grosza. Aktualnie jest 8% promocja na ten zestaw, przez co możemy go nabyć w cenie 92 zł. Jest to dużo, tym bardziej, że mamy całkiem mały model, ale jednak zwróćmy uwagę, że jest w nim naprawdę dużo ciekawych elementów, które można w bardzo fajny sposób wykorzystać. Dlatego odpowiadając na pytanie, czy warto, czy się opłaca, to zależy po prostu od tego, w jakim kierunku chcecie prowadzić swoją kolekcję i czy uważacie, że ten zestaw z takimi figurkami, z takimi akcesoriami będzie Wam potrzebny. Mi na przykład naprawdę zależy na rozwijaniu frontu afrykańskiego, dlatego tego typu zestawy są mile widziane w mojej kolekcji. A jak to będzie u Was? Na to pytanie musicie odpowiedzieć sobie sami. Czyli podsumowując, cena mieści się w realiach COBI, czyli dość wysoka, ale dla niektórych wciąż akceptowalna. Sam model na mnie robi super wrażenie. Poza tym oczywiście, że wymienię sobie główki w tych figurkach i pewnie zużyję te wszystkie akcesoria w delikatnie inny sposób, to naprawdę sam w sobie pojazd i cała ta otoczka, którą w tym zestawie otrzymujemy, jest według mnie warta swojej ceny i warta rozważenia.
No, moi drodzy, jestem bardzo, bardzo ciekaw Waszych opinii dotyczących tego modelu, ponieważ moje oczekiwania on spełnił pomimo tej wysokiej ceny. Dziękuję oczywiście za wytrwanie do końca tej recenzji. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał i był wystarczająco szczegółowy. Zachęcam oczywiście do napisania komentarza, co Wy na ten temat myślicie, czy macie ten model, czy nie macie go, czy zamierzacie kupić, albo czy w ogóle nie zamierzacie go posiadać w swojej kolekcji, a jeżeli nie, to dlaczego? Dzięki za wytrwanie do końca i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć i pa pa!